Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie to już ostatni makijaż wykonany od A do Z paletką Cocoa Blend. Mam nadzieję, że ta seria paletkowa Wam przypadła do gustu. Myślę, że te filmy takie od A do Z jedną paletką będą dla Was pomocne i będzie łatwiej Wam wybierać na przykład zakupy, które będziecie robić, czy naprawdę jeśli ktoś ma ciężki wybór, nie wie, którą wybrać paletę, nie wie, z której będzie bardziej korzystał i która przyniesie mu zamierzone efekty, to myślę, że warto oglądać takie filmiki właśnie moje od A do Z. W tych trzech makijażach, które Wam pokazałam, postarałam się użyć wszystkich cieni i chyba właściwie mi się to udało. No i chyba jedyny minus tej paletki to jest ten cień. Jest bardzo piękny, jest mocno napigmentowany, ale tak jak robiłam swatche, żeby zobaczyć jak na początek mniej więcej jakie kolory dobrać na oko. No i robię tutaj swatche na ręce, przychodzi co do czego nakładam ten, ten jest fajny, taki masełkowaty, ten też jest w porządku, ale ten, wzięłam tak w ten palec, patrzę, on mi się cały po prostu sypie. On jest tak miękki, że naprawdę trzeba z nim uważać. W każdym bądź razie bardzo polecam Wam tą paletkę. Jeśli jesteście zainteresowani makijażem, który mam obecnie na sobie, to zapraszam Was do oglądania. Do przygotowania swojej twarzy użyłam podkładu Rimmel Stay Matte. Jest to odcień sto jeden. On już jest tutaj na wykończeniu, używałam go jakiś czas temu i stwierdziłam, dobra, wrócę do niego, żeby pozbyć się już opakowania. Brwi zrobiłam kredką z Catrice. Jest to kredeczka o numerze trzydzieści Brow and Peace. Do tego pod oczy True Match, a jako baza korektor z Catrice. Kamuflaż właściwie. Tak więc zaczynam. Biorę zwykły taki duży pędzelek z Sunshine Minerals i zmatowię całą powiekę jasnym cieniem. Pędzelek dwieście dwadzieścia siedem i tak jak widzicie, tutaj już mam nałożony ten bordowy cień. Użyję go do załamania powieki.
Teraz użyję pędzelka o numerze dwieście trzydzieści jeden i czarny matowy cień nałożymy w zewnętrznym kąciku. Płaski pędzelek dwieście trzydzieści cztery i ten piękny cień nałożymy na całą powiekę. Teraz, żeby połączyć tą czerń, użyję takiego drobnego pędzelka. Teraz użyję czarny cień, ale z takimi złotymi drobinkami. Połączę to przejście pomiędzy czarnym a takim miedzianym tym cieniem. Ponownie biorę pędzelek dwieście trzydzieści cztery, ale teraz użyję tego jaśniejszego cienia i nałożę go na centralną część powieki. Teraz użyję takiej zwykłej pacynki i tego połyskującego cienia i zrobię tylko taką jakby kropeczkę na tej powiece, żeby się mocniej jeszcze mienił. Od razu mogę użyć tej pacynki również, żeby zaznaczyć wewnętrzny kącik. Teraz pędzelek dwieście dwadzieścia cztery i ten bordowy cień poprawiam nim załamanie powieki.
Wracam do białego matowego cienia i tego grubego pędzelka i łączę tutaj to załamanie powieki, żeby było takie ładne przejście. Do wykonania dolnej powieki użyję najpierw w zewnętrzny kącik użyję czarnego cienia, a później na resztę powieki nałożę ten fioletowy cień. Wszystko rozetrę bordowym. I tak wygląda nasze cieniowanie. Teraz zaznaczę dolną linię wodną brązową kredką z Avon. Jest to kredka Big and Daring. I tą samą kredką od razu wyrysuję kreskę na oku. Oczy mamy już zrobione, to teraz wykonturujemy twarz. Najpierw utrwalę podkład pudrem ryżowym z Pierre René. Teraz do wykonturowania twarzy użyję standardowo swoje Kobo na Bien Dessert i taki skośny pędzelek.
Teraz pozostaje nam użyć tylko i wyłącznie rozświetlacza i jest to trzysta dziesięć Moonlight. Tak się prezentuje makijaż. Teraz mamy do zrobienia tylko i wyłącznie usta i myślę, że tutaj pójdziemy w coś takiego delikatnego, żeby został ten akcent tylko i wyłącznie na oczy. Jeśli usta mają być nude, to myślę, że dobrym wyjściem będzie ta pomadka z Kobo. Numerka jej właściwie nie znam, no jest to w każdym bądź razie ta najjaśniejsza ze wszystkich. I tak wygląda skończony makijaż. Powiedzcie mi, co o nim sądzicie, czy spodobała Wam się ta wersja w wykonaniu paletką Cocoa Blend. Jest to już ostatni filmik tą paletką. Oczywiście no, będzie się pewnie gdzieś tam przewijała w następnych filmach, ale mam na myśli tutaj, że ona jest po prostu jedna, jedyna, jeśli chodzi o makijaż. Więc y, napiszcie mi w komentarzu, czy Wam się spodobało, y, którą wersję, która wersja najbardziej przypadła Wam do gustu. Ja chyba najbardziej y, upodobałam sobie to, co mam obecnie na sobie, ale dla każdego, dla każdego podoba się cokolwiek innego i dlatego myślałam, że będzie fajnie stworzyć kilka makijaży jedną paletką, żeby udowodnić, że to, jak inni pokazują dane paletki, używają z niej tylko jednego czy dwóch cieni. Uważam, że jest to bez sensu i naprawdę warto pokazywać, co można wyciągnąć z danej paletki i czy naprawdę warto jej kupować, bo jeśli faktycznie mamy z niej użyć tylko jeden czy dwa cienie, to jest to bez sensu. Równie dobrze można po prostu te dwa cienie kupić sobie indywidualnie i włożyć do jakiejś paletki. A tutaj mamy komplet. Myślę, że paletka jest bardzo miła i nie będę chyba właściwie jej recenzować, bo to, co mam na oczach, jest chyba najlepsze, jeśli chodzi o pokazanie, co ta paletka potrafi, jakie ma możliwości. Od siebie dodam, że naprawdę mi się z nią dobrze pracowało i jest to paletka, do, po którą po prostu sięgam ostatnio najczęściej. Obecnie czeka już kolejna paletka w kolei, żeby nagrać takie filmiki, ale myślę, że najpierw nagram Wam jeszcze kilka filmów takich typowo świątecznych i myślę, że to wszystko. Do następnego razu. Żegnam się już z Wami. Pa, pa!